No to dzisiaj jest pierwszy dzień tego, dzisiaj jest pierwszy dzień treningu i to Raindrop poświęca swoje tego, swój czas na naukę mnie. Więc nie mogę mu utrudniać. I tak już mu utrudniłam, bo mam, y, podłączyłam tą nową klawiaturę i spróbuję się do niej przyzwyczaić w końcu. I dopiero będzie ciekawie. No zobaczymy, czy jestem ciekawa też sama.
Halo.
Halo? O, dzień dobry, witamy.
Tam.
Patrz, słuchaj to, słuchaj to.
Dobra, najpierw to muszę cię ściszyć.
A, no to ja to krzyczę, także no. Jeśli jakiś Rengar będzie w enemy, no to będzie, może być głośno, także ostrzegam. Dobra.
Inwuj.
Jaki to masz nick w ogóle?
Pummel z Xayoo.
Ja, <laughs> ja naprawdę?
Tak.
Ja. <laughs> No dobrze, no szanuję to. Tu trzeba moje umiejętności jakieś tam, wiesz, na przykład pozycjonowanie i też ostrzegam, nie umiem e, orb walkingu, wiesz, tego, tego z tym A A robić, nie? Że autokad ja zawsze prawym klikam, nie?
To też prawy można robić.
I...
W sensie umiesz prawym, to możesz prawym.
No ale że to się powinno tak... No właśnie, wiesz, ja to robię prawym, nie? Ale że ludzie może mam się nauczyć ten A, tylko no nie będę się teraz uczyć, prawda? No bo to raczej powinnam tak, nie wiem, na jakimś tam, no tak sobie na jakichś flexach czy coś.
A na przykład y, różnie naciskam raz A, raz prawy, zależy co to. Nie myślę raczej o tym.
No ale w teamfightie niby raczej tego, w teamfightie raczej chyba A klikasz, nie? Że na linię prawym, a ten...
Ja nawet nie myślę, nie myślę jak tam.
A, to dobrze, że jak nie myślisz, to będziesz mógł mi przekazać dużo wiedzy, jak nie myślisz.
Samo się klika.
Może w ogóle Raindrop, przedstaw się, co powiedz coś o sobie. Kim jesteś, co robisz, ile grasz w Lola, jaka dywizja?
Siema. Gram w Lola więcej niż macie lat, pewnie.
<laughs>
Miałem Challengera w sezonie czwartym na Westie, ostatni raz. Na iście to co...
Jak na spowiedzi ostatni raz byłem w sumie.
Na, na iście to co sezon. No i A D Carry całe życie gram.
A jak masz to imię? Powiem, przedstaw się.
Tak jak streamerka, tylko że bez ina.
<laughs> Dokładnie, to jest dzisiaj Karolin, Ka, Boże, Karol i Karolina.
Wiesz, że teraz Caitlyn się gra z Hail of Blades, nie? Czy nie?
No co, nie, no robię coś cały czas u tego.
To są jakieś tam stare probilcy.
Co? No dobra, to mogę Hell Blaze.
To jest dobre do uczenia trade'ów, więc możesz wziąć standardowe rozstawienie, itemy kupione. To jest też ważne, żeby kupić itemy przy wyjściu z bazy.
Tak, to bardzo cenna uwaga.
Wydaje się banalne, ale uwaga, jak się gra competitive, to gra się zaczyna od pauzy, prawie zawsze. I wtedy idziesz sobie gdzieś, no nie wiem, ktoś tam zawsze pauzuje, idziesz sobie, coś się dzieje i wybiegasz bez itemów.
A czemu? <laughs>
Już nieraz mi się zdarzyło takie coś tutaj w rozgrywkach różnych.
Amatorskie wręcz, amatorskie. Ja widziałam tylko takie coś, że dżunglerzy robią tak, że szybko biegną, stawiają warda tutaj i potem cofają i biorą czerwony trinket.
No i zmieniają na czerwonego. No.
No.
I potem można, o, możemy wejść w nie.
Ale zadymka, może się podobać taka akcja bez flasha Nautilus. Jak ogólnie chcesz e, slow push robić, to musisz tylko last hitować minionki i też zonować enemy, więc stoisz gdzieś mniej więcej tutaj.
Go przestawić. Mhm. Okej.
Jak last hitujesz.
Ale jako, że jest pierwszy level, to nie powinnam jak najbardziej e, tego e, drugi level wbijać jak najszybciej?
To zależy od taktyki. No jak chcesz rushować level, no to fast pushujesz, ale Caitlyn raczej chcesz slow pushować.
Już. Okej, a skoro nie mamy, a skoro mamy przewagę na tym, przewagę na linii, to nie powinniśmy szybciej wbijać właśnie, żeby wtedy mamy większą szansę ich zabić?
No jak mamy mocny drugi level, to się często bija. Teraz już widać, że nam się nie uda zrobić slow pusha z tego. Teraz oni mają dwójkę, to nie powinnaś tak stać, bo gdyby oni mieli mózg, to już by mogli zabić.
Mhm.
Ale to jeszcze nie ten poziom. Teraz oni nas pushują i ten wave jest w takim miejscu dla nich, że jungler by mógł ganka zrobić. W sensie nasz jungler.
Mhm, ale tak, tak.
Więc możesz go tu starać się trzymać. Tylko last hituj tej.
Okej. No, <laughs> rozgrzewkowo też wiesz, jak jest, nie?
Musisz zabić więcej tych minionów, bo za, za duży wave się robi. Dobra, ja muszę też patrzeć, co ja robię. I czy ty.
No właśnie, też też bardziej tak słucham i trochę się zapominam, szczerze. Wyjść, bo się nie
Jak masz to Hail of Blades, to możesz agresywnie tradeować, jak ci schodzi, nie? Cooldownu. Trzy autoski i o, właśnie tak.
Aha, i cofam. Okej, dobra.
I najlepiej zaczynać trade'a, jak on podchodzi po miniona. Tylko z Ezrealem to ciężko, bo on z Q bija.
No, a ty wolę, właśnie w takiej sytuacji, nie?
No właśnie.
Lepiej cofnąć, bo oni teraz cofają po item, wiadomo, tam Ezreal może tam łezkę ma, nie?
Czy zależy, ile teraz masz golda?
Mam tysiąc trzydzieści golda. Czy bo ja ogólnie zawsze czekam, no właśnie, ja zawsze czekam na B F, ale często potem umieram.
Możemy na B F-a jeszcze poczekać. Tylko teraz, no znaczy na Ezreala akurat spoko, bo on wróci z łezką i
Ale ty, y, lepiej też y, Infinity pierwsze składać na Caitlynkę, nie? Bo niektórzy budują Stormrazora.
no akurat z tym buildem ta ja, ja, ja nigdy nie składam.
No ja jakieś mi tego, nie czuję dipsa, jak mam ten, ten Stormrazora pierwszego.
No nie. Masz kolejnego trapa?
Mam.
Fleszuję w niego.
<laughs> Dobra.
O, nie trafiłem.
<laughs> Ale szanuję, szanuję za flasha.
Ale jakbym trafił, to by się opłacało.
Tak, to był, to czat byłby zadowolony. Bo to jakby jesteś w takiej sytuacji, to też nie jestem pewna, czy nie tego. Czy e, że jak Ezreal zostaje sam na linii, to czy nie powinniśmy tak bardziej freezować, wtedy on nie może podejść raczej do tego całego, nie? Do tej farmy.
Znaczy nie, no jak przy, przed recallem zawsze fast push to jest. Też fast pushujesz, jak chcesz, żeby oni nie mogli zrecallować. Czyli teraz, bo S nie ma many i czego, więc...
Aha.
O, on freezuje to. Zobacz, to już jakiś lepszy poziom jest.
<laughs> No to jest Silver na E U W, widzisz?
Coś. O, dobra, teraz chyba odwrót. Tu musimy iść.
O lol.
Nie, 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 to, to, to było złe podejście już pod tego trapka.
Sorry, myślałam tego, że... Że, się, że wiesz, że, że trafi. Traf.
O, trafiłem tam. No tak też musisz czasem myśleć, co oni mają za skille.
No. <laughs> Racja. No i...
W sensie jak... To też takie mechaniczne ten, jak podstawisz tego trapka i ona stoi w moim kół, to nie musisz czekać, aż ten trapek się aktywuje, tylko autoska możesz walnąć, nie?
No.
Przed ten.
No, w sumie racja, bo czy nie jestem pewna nigdy, czy wiesz, czy jakby ten trapek zadziała, wiesz?
Bo trap, auto, jakby jeszcze resetuje autoatak. Nie wiem jak.
Tak, i, i teraz, to jestem teraz w takiej sytuacji idę na mida, czy gdzie? Jak już spuszowany jest bot, czy powinnam dalej bronić go?
A D carry w midgame'ie powinien być zawsze blisko obiektywów, czyli najłatwiej na midzie.
Aha. Dobra.
Bo tu masz blisko do ewentualnego smoka, czy tam heralda, jak przed dwudziestą. To się odbywa jedno z zastosowań Freeza, czyli przygotowanie wave'a dla kogoś, ale nikt nie jest chętny.
Ja tu idę, <laughs> ja już biegnę.
Często tak A D carry mają, że w midgame'ie się gubią.
Fuck.
No zazwyczaj w competitive po, po, po lane phase się tam do mida raczej A D carry idzie i clearuje wave'a. Jak jesteś na midzie w jeden trzy jeden, to twoim zadaniem jest jak najgłębiej przepchać midwave'a i nie dać się złapać przy tym.
No. E, Ja zorduję Heralda, bo może tego. Przygotuję pod...
I właśnie po to się przepycha głęboko mida i się schodzi robić wizję. I tak w kółko, prawie cały mid game.
Robimy? Ogólnie jak taki, na takim poziomie, jak, jak ty jesteś, nie A D carry, ale nie competitive, na solo queue, nie? To ile masz farmy w tego w dwudziestej minucie?
Znaczy na solo queue to też zadymka jest często, więc to...
No, dlatego wiesz, dlatego nie chcę patrzeć, jak masz na competitive.
I, i nawet mogę mieć sto pięćdziesiąt w niektórych solo queue grach.
Aha. Ale tak jest taka średnia, powiedzmy.
Znaczy no na pewno więcej, <laughs> więcej niż sto dwadzieścia, no.
<laughs> No. <laughs> Okej.
I ogólnie jak jest walka, to A D carry bardziej się starasz przeżyć niż, niż coś tam zabić, bo później jak wygrasz fight ewentualnie i ty nie żyjesz, to my teoretycznie nie możemy pusznąć, a i tak sobie biegniemy, bo, bo biegniemy, ale chyba się kończy już ten smok.
Okay. Zabijać.
Nie. O, zonie kliknąłem jak co, jakby nie, ktoś przegapił.
Fuck. Aj, wziął mnie.
Daleko.
Dobra.
Idę, flashuję w nich zaraz z ultem.
Ty, no ale mnie tam nie ma jak coś. Jestem?
Ja mam spell shielda na ciebie, więc możesz w miarę agresywnie. Możesz nawet, o właśnie, to chciałem powiedzieć, że możesz zrobić.
Mhm.
I teraz możemy na Shora.
Dobra. I jaki ty, e, masz jakiś styl, który proponujesz? Na przykład jak gram na Talona i Akali, to nie powinnam jak, jakiegoś Fantoma zbudować?
No możesz akurat na ten team comp. Ja w ogóle tego nie składam nigdy na Caitlyn.
Nie?
Nie.
Nie, bo tak wiesz, jednak no nie jest to tak.
Kiedyś składałem.
Da mi Talon?
No powinnaś być tu gdzieś bliżej. I nie, <laughs> nie, nie, nie w tą stroną jakby biegłaś.
Wiesz?
Ale wyszło dobrze. Wyszło ostatecznie dobrze, bo...
No ja się staram się, wiesz, tak bardziej teraz defensywnie podchodzić, bo ja cały czas umieram na mele, nie?
Pomóż im.
Dobra, i teraz mamy Barona. E, są trzy linie przepchane praktycznie i powinnam po prostu na midzie być cały czas.
Ta.
Bo na bocznych raczej umieram, nie?
Ty, ty, ty na pewno.
No.
Tylko my nie mamy też nic, co split pushuje za bardzo, więc...
Bo D K raczej nie jest najtrudniejszą rolą, nie? Mam w końcu czempiona, który ma o mnie dbać, nie? To jest chyba, naj-, to jest chyba jedna z łatwiejszych ról, nie?
A która A D carry?
No.
Zależy pod względem mechanicznym dość e, trudna. Jak jesteś Cox A D carry, to solo możesz wygrać gierkę. To będzie chyba dobra walka, już widać, jak nikt nie zepsuje.
A to nie jest to słynne A D Carry Impact? Omega lol?
Znaczy w early game prawie nie masz wcale impaktu, to się zgadza, dlatego tylko farmisz, ale w late... No tu masz plecy, nie?
Aha, aha.
Tych. I Talon. O, i Talon.
Dobra, wygranko. I właśnie, bo tak ten jakby... No, nawet jak zrobię jakiś tam totalny sześć zero na linii, to, no mówię, w midgame łapię po prostu deady i koniec końców przegrywam grę.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.